Cisza. Głęboka, niemal namacalna cisza otacza nas, gdy wkraczamy w ostatnią dekadę naszego ziemskiego życia. To nie jest cisza opuszczenia, lecz cisza pełna znaczenia, jakby wszechświat wstrzymywał oddech, czekając na nasze przebudzenie. W tych ostatnich dziesięciu latach życia nasza dusza zaczyna szeptać coraz głośniej, domagając się uwagi, której przez dekady jej odmawialiśmy. Słynny polski jasnowidz Stefan mówił o tym okresie jako o czasie świętego niepokoju. To czas, gdy dusza wie, że zbliża się do progu innego wymiaru i rozpoczyna swoje duchowe przygotowania. Zaczynamy odczuwać to, co niektórzy nazywają wewnętrznym wezwaniem, subtelnym, lecz nieustępliwym głosem, który popycha nas do zadawania pytań, których unikaliśmy przez całe życie. Czy zauważyłeś, jak w późnym wieku sny stają się intensywniejsze, bardziej żywe i znaczące? To nie przypadek. Nasze sny stają się mostem między światami, przestrzenią, gdzie dusza ćwiczy swoją podróż. Osoby w podeszłym wieku często zgłaszają niezwykle realistyczne sny, w których spotykają dawno zmarłych bliskich lub odwiedzają nieznane, lecz dziwnie znajome miejsca. To nie są zwykłe marzenia senne. To próby generalne przed wielkim przejściem. Ostatnia dekada życia przynosi serię duchowych znaków, mówią mędrcy. Zwróć uwagę na te pozornie przypadkowe zbiegi okoliczności, które wydają się kierować cię ku określonym książkom, ludziom czy miejscom. Dusza wie, czego potrzebuje na swojej ostatniej prostej i subtelnie prowadzi cię ku tym doświadczeniom. W tym okresie wiele osób zauważa też nagłe zainteresowanie sprawami duchowymi, które wcześniej odrzucali jako niepraktyczne czy niewarte uwagi. Biznesmen, który całe życie skupiał się na materialnym sukcesie, nagle znajduje ukojenie w medytacji. Naukowiec o ścisłym umyśle zaczyna dostrzegać wzorce i połączenia wskazujące na większy porządek wszechświata. To dusza przygotowuje się do powrotu do swojego źródła. Szczególnie poruszające są historie osób, które przez całe życie były zagorzałymi sceptykami, a w ostatniej dekadzie doświadczają niewytłumaczalnych wydarzeń, które otwierają ich na duchowy wymiar istnienia. Jak często słyszymy, nigdy w to nie wierzyłem, dopóki sam tego nie doświadczyłem. To właśnie jest istota wewnętrznego wezwania. Przychodzi ono nie jako abstrakcyjna idea, lecz jako żywe, osobiste doświadczenie. W naszej współczesnej kulturze, skupionej na młodości i produktywności, często przeoczamy głęboką mądrość tego okresu. Traktujemy starość jako czas strat i ograniczeń, nie dostrzegając, że jest to również czas niezwykłych duchowych zysków i wewnętrznej wolności. Gdy ciało zwalnia, dusza przyspiesza swoje przygotowania. Co ciekawe, osoby, które świadomie odpowiadają na to wewnętrzne wezwanie, często doświadczają niezwykłego spokoju w obliczu zbliżającej się śmierci.
Nie jest to rezygnacja, lecz głębokie zrozumienie i akceptacja naturalnego porządku rzeczy. Jak powiedziała pewna dziewięćdziesięciodwuletnia kobieta, nie boję się śmierci, bo czuję, że całe moje życie było przygotowaniem do tej podróży. Teraz po prostu kończę pakowanie bagaży. W tym świętym czasie ostatniej dekady dusza delikatnie odrywa się od spraw, które kiedyś wydawały się tak istotne: statusu, posiadania, opinii innych. Zamiast tego zwraca się ku temu, co naprawdę ma znaczenie: miłości, przebaczeniu, wdzięczności i duchowemu zrozumieniu. To właśnie jest istota wewnętrznego wezwania, przypomnienie o naszej prawdziwej naturze i przeznaczeniu. Gdy zegar życia odmierza ostatnią dekadę, rozpoczyna się fascynujący proces, który mistycy nazywają przeglądem życia. To nie tylko nostalgiczne wspominanie przeszłości, to głęboka, duchowa rewizja naszej ziemskiej podróży. Niczym wnikliwy reżyser, dusza przygląda się każdej scenie, każdemu wyborowi, każdej relacji, szukając ukrytego sensu i nierozwiązanych wątków. Życie nie jest liniowe, lecz spiralne, mawiał Stefan. W ostatnich latach zataczamy koło, wracając do najważniejszych momentów, aby je zrozumieć z perspektywy całości. To właśnie dlatego osoby starsze często pamiętają z niezwykłą jasnością wydarzenia sprzed siedemdziesięciu lat, podczas gdy wczorajszy obiad pozostaje mglisty. Nie jest to jedynie kaprys starzejącego się umysłu. To celowe działanie duszy, która porządkuje swój życiowy materiał. Zaskakujące, jak często w tej fazie życia powracają do nas wspomnienia, które wydawały się dawno pogrzebane. Nagle, bez wyraźnego powodu, przypominamy sobie twarz nauczyciela z podstawówki, który jednym zdaniem zmienił bieg naszego życia. Albo powraca do nas letni wieczór z dzieciństwa, pełen zapachu lip i poczucia nieskończonych możliwości. Co ciekawsze, często nie są to wspomnienia wielkich życiowych osiągnięć, lecz pozornie zwyczajne momenty, które jednak niosły w sobie ziarno duchowej nauki. Przegląd życia ma swoją szczególną dynamikę. Początkowo może być chaotyczny. Wspomnienia wypływają bez wyraźnego porządku, czasem przynosząc emocje tak świeże, jakby wydarzenia miały miejsce wczoraj. Z czasem jednak zaczyna wyłaniać się wzorzec, a dusza dostrzega czerwoną nić łączącą pozornie przypadkowe wydarzenia. To moment głębokiego olśnienia, gdy zdajemy sobie sprawę, że nasze życie miało strukturę i cel, nawet jeśli nie zawsze byliśmy tego świadomi. Szczególnie istotne w tym procesie są momenty niewykorzystanych możliwości, niespełnionych obietnic czy zadanych ran.
Dusza nie przywołuje ich, by nas dręczyć, lecz by doprowadzić do wewnętrznego rozwiązania. Każda nierozwiązana sprawa jest jak kotwica trzymająca duszę przy ziemi, mówią duchowi nauczyciele. Przegląd życia to proces podnoszenia tych kotwic, jedna po drugiej. Wielu starszych ludzi doświadcza w tym czasie nagłej potrzeby skontaktowania się z osobami z przeszłości, dawnym przyjacielem, z którym stracili kontakt, dzieckiem, z którym relacja uległa ochłodzeniu, czy nawet dawnym przeciwnikiem. To dusza domaga się domknięcia kręgów, uzdrowienia relacji, wypowiedzenia słów, które pozostawały niewypowiedziane przez dekady. Fascynującym aspektem przeglądu życia jest również zmiana perspektywy. Wydarzenia, które kiedyś postrzegaliśmy jako porażki czy nieszczęścia, często jawią się teraz jako niezbędne lekcje i punkty zwrotne. Bolesne rozstanie sprzed czterdziestu lat okazuje się momentem, który skierował nas na ścieżkę samopoznania. Utrata pracy, która wydawała się katastrofą, jawi się jako wyzwolenie z kariery, która dusiła naszą duszę. Przegląd życia ma również wymiar zbiorowy. Osoby starsze często czują potrzebę umieszczenia swojego indywidualnego doświadczenia w szerszym kontekście historycznym. Przeżyłem wojnę, odbudowę, transformację. Moje życie jest częścią większej opowieści. To stwierdzenie wyraża głęboką prawdę o naszym istnieniu jako części zbiorowego doświadczenia ludzkości. Co ciekawe, proces ten często prowadzi do nieoczekiwanej lekkości i humoru. Starsi ludzie, którzy podjęli pracę duchowego przeglądu życia, często zaskakują otoczenie swoim pogodnym dystansem do spraw, które kiedyś wydawały się śmiertelnie poważne. Gdy widzisz całe swoje życie jak film, dostrzegasz, jak wiele scen, które wydawały się dramatami, były w gruncie rzeczy komediami, zauważyła pewna dziewięćdziesięciopięcioletnia kobieta z figlarnym uśmiechem. W miarę jak przegląd życia postępuje, pojawia się głębokie poczucie wdzięczności za wszystko, zarówno za radości, jak i za cierpienia. Dusza zaczyna rozumieć, że każde doświadczenie, niezależnie od tego, jak trudne, wniosło swój wkład w symfonię życia. To właśnie ta wdzięczność jest znakiem, że przegląd życia zbliża się do swojego celu, przygotowania duszy do jej ostatniej ziemskiej podróży i otwarcia bramy do tego, co czeka poza zasłoną materialnego świata. W ostatniej dekadzie życia zachodzi fascynujący proces, który można określić jako duchowe oczyszczenie. Nie jest to jedynie fizyczne zjawisko, choć często manifestuje się poprzez ciało. To głęboka, wielowymiarowa transformacja, w której dusza przygotowuje swoje ziemskie naczynie do wielkiego przejścia.
Wielu lekarzy zauważa, że u starszych pacjentów zachodzą subtelne, lecz znaczące zmiany w podejściu do zdrowia i ciała. Pojawia się intuicyjna mądrość, która często zaskakuje nawet doświadczonych medyków. Mój organizm już tego nie potrzebuje, mówi osiemdziesięciopięcioletni mężczyzna, odkładając leki, które przyjmował przez dekady. Inni spontanicznie zmieniają swoje nawyki żywieniowe, odrzucając ciężkie pokarmy na rzecz prostszych, lżejszych posiłków. To nie jest jedynie wynik starzenia się układu trawiennego. To dusza, która stopniowo odrywa się od materialnych potrzeb i pragnień. Szczególnie wymowne jest, jak wiele osób w podeszłym wieku zaczyna instynktownie unikać sztuczności, zarówno w jedzeniu, jak i w otaczającym środowisku. Naturalne materiały, organiczne produkty, proste rozwiązania stają się przedmiotem niewytłumaczalnego pociągu. Czuję, że moje ciało staje się bardziej wrażliwe, bardziej przezroczyste, opisała pewna dziewięćdziesięciodwuletnia kobieta. Ta metafora przezroczystości doskonale oddaje duchowy proces, który zachodzi. Ciało stopniowo staje się cieńszą zasłoną między światami. Równolegle z fizycznym oczyszczeniem zachodzi głębokie oczyszczenie umysłu. Osoby w ostatniej dekadzie życia często doświadczają spontanicznego uproszczenia myśli. Złożone problemy, które kiedyś zajmowały godziny analizy, teraz rozwiązują się niemal samoistnie. Nie wynika to z umysłowego lenistwa, lecz z głębszej mądrości, która widzi przez warstwy pozornej złożoności prosto do sedna sprawy. Fascynujące jest również, jak w tym okresie wiele osób samorzutnie ogranicza nadmiar informacji w swoim życiu. Telewizor, który kiedyś był stałym towarzyszem, teraz pozostaje wyłączony. Gazety pełne tragicznych wiadomości przestają być codziennym rytuałem. Te wszystkie informacje są jak toksyny dla duszy, powiedział osiemdziesięcioośmioletni profesor emeritus. Teraz mój umysł potrzebuje czystości, by mógł usłyszeć cichsze, ale ważniejsze głosy. W procesie oczyszczenia niezwykle istotną rolę odgrywa również cisza i samotność. Osoby, które przez całe życie bały się być same, nagle odkrywają słodycz samotnych godzin. Nie jest to samotność bolesna, lecz pełna obecności. Jakby w tej ciszy nawiązywał się dialog z czymś większym niż one same. Gdy jestem sama, nigdy nie czuję się samotna, wyjaśniła dziewięćdziesięcioletnia wdowa. Przeciwnie, czuję się połączona ze wszystkim. Z perspektywy duchowej te wszystkie przejawy oczyszczenia można postrzegać jako proces sublimacji, przejścia z gęstszego stanu w bardziej subtelny. Dusza, przygotowując się do opuszczenia fizycznego ciała, stopniowo odrywa się od materialnych zależności. To nie jest odrzucenie życia, lecz jego transformacja, jak motyl, który nie odrzuca swojego gąsienicowego doświadczenia, lecz przekształca je w nową formę istnienia.
Proces oczyszczenia przynosi też niezwykłe zjawisko, które można określić jako przebudzenie zmysłów duchowych. Wiele osób w podeszłym wieku zgłasza zwiększoną wrażliwość na subtelne energie, intuicyjne przeczucia czy nawet doświadczenia wykraczające poza zwykłe postrzeganie. Czasami widzę światło wokół ludzi, wyznała osiemdziesięciosześcioletnia kobieta swojej zaskoczonej rodzinie. Nie wierzyłam w takie rzeczy przez całe życie, ale teraz je widzę. Oczyszczenie ma również wymiar emocjonalny. Uczucia, które kiedyś były tłumione lub ignorowane, teraz domagają się uwagi i uzdrowienia. Nie jest rzadkością, że osoba, która przez całe życie unikała okazywania emocji, w ostatnich latach zaczyna płakać przy muzyce czy śmiać się z dziecięcą radością. To nie jest oznaka słabości czy dziecinnienia, jak czasem błędnie interpretują to młodsi obserwatorzy. To wyzwolenie emocjonalnej prawdy, która była uwięziona w pancerzu społecznych oczekiwań. W wielu tradycjach duchowych ostatnie lata życia postrzegane są jako czas szczególnej łaski. Okres, gdy zasłony między światami stają się cieńsze, a dusza ma szansę na głębokie oczyszczenie przed wielkim przejściem. Jak mówił pewien starożytny tekst, pod koniec życia dusza odrzuca niepotrzebne ciężary, by mogła wznieść się lekko ku światłu. To duchowe oczyszczenie rzadko jest procesem dramatycznym. Częściej przypomina powolny, łagodny odpływ, stopniowe wycofywanie się z tego, co nie jest już niezbędne. Osoby, które świadomie uczestniczą w tym procesie, często promieniują niezwykłym spokojem i klarownością, jakby już dotknęły czegoś poza horyzontem zwykłego doświadczenia. Ich obecność staje się bardziej przejrzysta, ich słowa bardziej esencjonalne, ich spojrzenie bardziej przenikliwe. W świecie zafiksowanym na gromadzeniu i posiadaniu, ta droga ku duchowemu oczyszczeniu może wydawać się przeciwna intuicji. Jednak dla duszy przygotowującej się do ostatniej podróży jest to naturalny proces powrotu do swojej pierwotnej, nieobciążonej natury, jak rzeka, która po długiej wędrówce przez kontynent w końcu wpada do oceanu, stając się z nim jednością. W ostatniej dekadzie życia zachodzi zjawisko, które można nazwać duchową syntezą. Wszystkie doświadczenia, relacje, osiągnięcia i porażki zaczynają układać się w spójną całość, odsłaniając głębszy wzór życiowego przeznaczenia. To moment, gdy dusza dostrzega czerwoną nić, która przewijała się przez całe życie, nadając mu znaczenie i kierunek, nawet jeśli nie zawsze byliśmy tego świadomi. W młodości szukamy swojego celu, mówił pewien dziewięćdziesięcioczteroletni mędrzec, a w starości rozumiemy, że cel zawsze nas prowadził, nawet gdy wydawało się, że błądzimy. To odkrycie przynosi głębokie poczucie spełnienia, nie dlatego, że wszystkie marzenia zostały zrealizowane, lecz dlatego, że nawet niespełnione marzenia miały swój cel w kształtowaniu naszej duszy.
Fascynujące jest obserwowanie, jak wiele osób w ostatniej dekadzie życia doświadcza nagłego przypływu kreatywności i energii związanej z realizacją swojego życiowego przesłania. Emerytowany inżynier zaczyna pisać poezję. Gospodyni domowa, która przez sześćdziesiąt lat zajmowała się rodziną, zakłada fundację pomocową. Dawny księgowy odkrywa w sobie talent do rzeźbienia w drewnie i tworzy dzieła o zadziwiającej duchowej głębi. To nie są jedynie hobby na emeryturze, to manifestacje duchowego celu, który wreszcie może się w pełni wyrazić. Ta nagła kreatywność często zaskakuje najbliższe otoczenie. Mama zawsze była praktyczna i przyziemna, mówi córka osiemdziesięciodziewięcioletniej kobiety, która zaczęła malować wizyjne obrazy. Nie mieliśmy pojęcia, że nosi w sobie taki wewnętrzny świat. A to właśnie jest istota duchowego przebudzenia w późnym wieku. Odsłonięcie głębszych warstw jaźni, które przez dekady pozostawały ukryte pod presją codziennych obowiązków i społecznych oczekiwań. Wraz z tym przebudzeniem pojawia się poczucie pilności, nie lękowej, lecz wynikającej z głębokiego zrozumienia, że czas na ziemi jest ograniczony, a duchowe zadanie musi zostać wypełnione. Czuję, jakbym miał do przekazania wiadomość, wyznał dziewięćdziesięciodwuletni mężczyzna, i nie mogę odejść, dopóki tego nie zrobię. Ta wewnętrzna misja nadaje ostatnim latom życia niezwykłą intensywność i poczucie celu. Równolegle z przebudzeniem celu pojawia się głębokie zatroskanie o duchowe dziedzictwo. To, co pozostawimy po sobie nie w sensie materialnym, lecz jako esencję naszej duszy i zdobytej mądrości. Wiele osób w podeszłym wieku zaczyna spontanicznie dzielić się historiami, które nigdy wcześniej nie były opowiedziane, przekazywać rodzinne mądrości, które były strzeżone przez pokolenia, czy formułować życiowe przesłania dla przyszłych pokoleń. Spisuję wszystko, czego się nauczyłam, powiedziała dziewięćdziesięciosześcioletnia kobieta, pokazując zeszyty pełne refleksji i wspomnień. Nie dla sławy czy uznania, ale bo czuję, że te lekcje nie należą tylko do mnie, należą do życia. To głębokie zrozumienie, że nasza indywidualna podróż jest częścią większego wzoru, a zdobyta mądrość musi krążyć dalej, jest znakiem duchowej dojrzałości. W tym okresie wiele osób doświadcza również niezwykłego zjawiska, które można określić jako poszerzenie perspektywy czasowej. Myśli i troski nie ograniczają się już do jednego życia, lecz obejmują pokolenia, przeszłe i przyszłe. Czasami, gdy patrzę na prawnuki, widzę w nich mojego dziadka, wyznał dziewięćdziesięcioletni mężczyzna. I wiem, że jestem tylko ogniwem w łańcuchu istnienia, który rozciąga się poza horyzonty, których nie mogę dostrzec. Ta poszerzona perspektywa prowadzi do głębokiego poczucia odpowiedzialności za przyszłość, której nie zobaczymy.
Wiele osób w podeszłym wieku angażuje się w działania, których owoce dojrzeją długo po ich odejściu. Sadzą drzewa, które dadzą cień następnym pokoleniom, zakładają fundacje, które będą działać przez dekady, przekazują mądrości, które będą rezonować w przyszłości, której nie doświadczą. Szczególnie poruszające jest, jak wiele osób w ostatniej dekadzie życia odkrywa w sobie głęboki spokój dotyczący własnej śmiertelności. Nie jest to rezygnacja czy zobojętnienie, lecz głębokie zrozumienie i akceptacja naturalnego porządku rzeczy. Śmierć nie jest końcem opowieści, powiedziała pewna dziewięćdziesięciosiedmioletnia kobieta z uśmiechem. To jedynie przewrócenie strony. W wielu tradycjach duchowych mówi się, że sposób, w jaki człowiek przygotowuje się do śmierci, odzwierciedla głębię jego duchowego zrozumienia. Osoby, które świadomie przeżywają ostatnią dekadę jako czas duchowego przygotowania, często promieniują niezwykłym spokojem i mądrością, które inspirują wszystkich wokół. Ich obecność staje się żywym świadectwem, że śmierć nie jest tragedią, lecz transformacją, nie końcem, lecz przejściem. Jak uczył Stefan, dusza wie, kiedy zbliża się czas powrotu do domu i rozpoczyna swoje przygotowania. W tych przygotowaniach jest głęboka mądrość i piękno. Ostatnia dekada życia nie musi być czasem upadku i straty. Może być szczytem duchowej podróży, momentem najgłębszej integracji i zrozumienia, czasem, gdy dusza zbiera swoje najcenniejsze dary, by zabrać je ze sobą w ostatnią podróż. W naszej kulturze, która tak bardzo boi się śmierci i starości, te duchowe prawdy są często zapominane. Ale dla tych, którzy mają odwagę świadomie wkroczyć w ostatnią dekadę życia jako czas duchowego dojrzewania i przygotowania, czeka nagroda w postaci głębokiego pokoju, spełnienia i poczucia, że życie zamyka się w doskonały krąg, nie kończy się w nicości, lecz wypełnia swoje najgłębsze przeznaczenie w wielkiej symfonii istnienia.